Gra na, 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 na wiesz.
Na czym gra? Na Pawlu czy na na
Nie, no na, na urazie. No.
Filip gra na urazie? A co, ale teraz się dostał w, w meczu?
Nie, no mówił, że...
Janek, ze strzałem! Ze strzałem! Ja! Szybciej, Kuba, szybciej! Środka? Dawaj, jedź, Przemek, jedź! Ze strzałem! Spokojnie, zostaw, zostaw się. Dobrze, gadu, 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 druga. No spokojnie, Janek! No jak, jak? Brawo, brawo! Dawaj, dawaj, Janek, jedź! Nie ma! Nie ma! Ej, trzyma cały czas! Jest! Jest! Jest, Janek! Brawo! Przemek, jedź! Brawo, Przemek! Brawo, jedź, Janek! Zagraj mu! Jedź! Sam Bartek! Bartek, jeszcze raz! Jeszcze raz! Jest! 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 No! I gol! Jest! Jest! Janek, brawo! Jest! Brawo, Janek! Brawo! To jest mój syn. <laughs> Brawo, brawo. Trzymamy to, panowie! Trzymamy to. Bartek!
Seba, Seba!
Sebastian! Michał, jak coś, to cofnij Igora, żeby ci grał z tyłu, nie? Ustawiaj go tam. Panowie, wracamy! Dawaj, Bartek, dawaj! Brawo, Damian! Brawo, Damian. Gramy? Dobra, to ten. Krzysiek później jeszcze wejdzie za... No chujowo zrobił Brylu. Nie! Dawaj, Bartuś, dawaj! Igor, nie daj! Brawo! Jedź! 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 Jedź, Igor! Jest! Jest! Brawo! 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 Spokój, Janek! Jest wujek! Jedź! Nie ma, jedź! Wujek, spokój! Jest! Jest!
Brawo!
Jest czarny koń tego meczu.
Brawa! Brawa! Siedem zmian można?
Musiał.
Bujo, druga! Dawaj! Rzuta! Brawo, brawo, brawo! Nie, mówię serio, mówię serio. Jedź, jedź, jedź teraz!
Jedź, jedź!
Na jeden!
Dobrze, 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 pan!
Ścinaj do bramki, ścinaj do bramki! Czas!
Jedź!
Brawo panowie!
Nie, bo mój wynik.
Ani to nie.
Brawo, brawo!
Ej, ej! Nie słyszeli nic! Kto wygrał mecz?